Witam. Dzisiaj kilka porad dla młodych hodowców, ponieważ otrzymuję dużo telefonów z zapytaniami, jak zbudować hodowlę, więc racjonalne odpowiedzi na miarę możliwości finansowych. Ale przy okazji będziemy oglądać te gołąbki i ja będę opowiadać, na czym to wszystko polega. Uchwyt gołąbka może być taki, że dwa paluszki wystają przez nóżkę. Można również trzymać w ten sposób, zależy jak to chce, żeby ten gołąb był stabilnie, trzymał się łagodnie. Otwarcie skrzydła jednym piórkiem, jednym paluszkiem. Spojrzymy na dekalaż. Nie będę tutaj wszystkich szczegółów opowiadać, ponieważ na pierwszą lekcję by było to zbyt wiele. Damy gołąbka tutaj i zaraz poglądowo obejrzymy sobie dalej. A więc marzeniem każdego hodowcy jest posiadanie szczepu wyrównanego pod względem wartości lotowo-powrotnolotowych, czyli żeby one były mniej więcej tego samego fenotypu. A więc tak, to jest grupa żniwiarzy. Żniwiarzy dlatego, że żniwiarze koszą pierwsze nagrody. Te gołębie wywodzą się od Flora Vervoorta, a tam z kolei od Jansena, czyli to są typowi sprinterzy, aczkolwiek ta linia gołębi jest ugruntowana na loty średniodystansowe, aczkolwiek gołąb o imieniu Klinkhammer również loty długodystansowe. A więc ta grupa gołębi jest wybitna i pozwala pokonywać wszystkie odległości. 700 z wiatrem, nie ma żadnego ogonek, jedno piórko, to świadczy o dobrym wiązaniu. Jak widać, gołąbek zachowuje się spokojnie. Spójrzmy bliżej troszeczkę tu na tego siwego gołąbka, jak on się tu prezentuje. Jak widać, zaciekawiony tym miejscem jest. Co tuż się takiego dzieje? Chętnie by dał stąd drapaka, jak to się mówi. I tak to też wygląda na lotach, gdy uchyli się widełki z koszu transportowym, on natychmiast odleci. Zostawmy go tymczasem w spokoju i kolejnego gołąbka obejrzymy, jak on tutaj się prezentuje. Kolejny żniwiarz, również o kapitalnej budowie. No, hodowca, który dba o swoje gołąbki, przez lata dopracowuje się, by były w jednym fenotypie, czyli ten wygląd, żeby był zbliżony do siebie. Również kolejne nowe zakupy mają być podobne. Łatwiej się pracuje z jednolitym stadem gołębi, ponieważ tu kwestia karmienia jest. Nie trzymamy gołębi żarłocznych, które ciągle zaglądają do karmika, ale gołębie, które po zjedzeniu kilku ziarenek odlatują na miejsce spoczynkowe.
I kolejny gołąbek z linii żniwiarzy. Jak widać, te gołębie są urodziwe, dorodne. To jest moja wieloletnia praca. I dalej, jeśli chodzi o porady dla tych młodych hodowców, należy zbudować sobie gołębnik funkcjonalny. Dzisiaj można wygooglować mnóstwo tych projektów i takie sobie zrobić. Tak, linia, tutaj kapitalny dekalaż, to jest uskok lotek pierwszego rzędu od lotek drugiego rzędu. Główka o habitusie samiczym. Dodam też, że ten gołąbek Verwort z jednym białym piórkiem w locie z Bad Vilbel zdobył pierwszą nagrodę na słoneczny gołębnik. To są wybitne gołębie na te dystanse. Za chwilkę obejrzymy sobie z bliska tą kadrę Ryszarda, a ja jeszcze tylko podpowiem, że racjonalne hodowanie gołębi, czyli takie stado, na ile nas stać, czyli niewielką grupę gołębi, dobrze mieć w zarodzie troszeczkę, by ciągle dokoptowywać sobie coś i świeże posiłki, ponieważ lotowanie w metody wdowieństwa totalnego powoduje, że po prostu są straty w trakcie lotów i można by zostać bez potencjału lotowego. Spójrzmy zatem z bliska, jak to wygląda, jak ta kadra Ryszarda tutaj się prezentuje. I postaram się w najdalszych klipach pokazać jeszcze troszkę ciekawych gołębi. Jak widać, ten samczyk prezentuje się okazale. I kolejny żniwiarz, tutaj już na niego zwracaliśmy uwagę. On się tu szczególnie wyróżnia tym spokojem. Tak, to są dobre gołąbki. Oczywiście ich cena jest niewspółmierna, czyli one tutaj kosztują troszkę, ale to zawsze takie jest dążenie, by posiadać coś ekstra deluxe. Jest to naturalne, by mieć swoją broń, którą możemy troszkę poszaleć. Klinkhammer, czyli również w tych długich lotach potrafi sobie poradzić. Są to wybitne gołębie. I kolejny przedstawiciel linii żniwiarzy. A co to ten gołąbek nam powie ciekawego? Tak, no to jest creme de la creme. No i ten wybitny gołąb, który tu nalatał mnóstwo kilometrów, szczególnie ta 450 Bad Vilbel, w tym roku jego kuzyn 588, ten lot wygrał na słoneczny gołębnik, czyli Jednolity szczep powoduje, że od czasu do czasu wychodzi w tej grupie gołębi gołąb ponadprzeciętny, czego i Wam życzę, drodzy hodowcy, byście posiadali tak kapitalne gołąbki, a w następnym odcinku opowiem dalej o budowaniu swojego szczepu, swojej linii gołębi pocztowych, by mieć z tego pełną satysfakcję z hodowania i lotowania. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.